Siema, ja jestem Nyga, witam was na naszym wspólnym kanale. Dzisiaj się sprankujemy ThePanxora. Zrobimy mu sto balonów w Jaguarze. Zaczynamy. Czekaj. Zapomnij o subskrypcji. Tutaj się pokaże czerwony przycisk na moim palcu. Kliknij go tam na dole, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych odcinków. Trochę już napompowaliśmy, ale jeszcze dopompujemy. O nic, o niczym, o, o nic. Weź, nie wiem. Gdzie są te balony? Gdzie my je położyliśmy? Kurde. Czekaj, musimy balony poszukać. Ja nie, ja nie wiem, gdzie ja je położyłem.
Balony masz w schowku. Mamy napompowane tak z czterdzieści sztuk
Tak z pięćdziesiąt jest napompowane, zaraz dopompujemy więcej. Gdzie, gdzie one są?
w schowku.
W schowku? Kurde, wyperają. Tu? O Jezu. Jedna paczka jest. Czekaj. Weź, wsiądź. Wsiadamy do środka i pompujemy.
Wsiadamy sobie elegancko do samochodu. Zaczynamy pompowanko. Sami możecie zauważyć, tych balonów trochę jest. No, no grubo trochę.
Zamknij drzwi, żeby było lepiej.
Jak widzicie, trochę jest.
Gdzie jest? Gdzie są te balony? Ale on sam to dmuchać? Pomógłbyś mi. Postaw, bo my pompujemy. Ja sam mam pompować? Wszystkie? To za dużo.
<laughs> Pompuj, pompuj.
No dobra.
Nie masz wyjścia. Takie baloniki. Reklamę wam zrobimy. Balons. dwadzieścia pięć sztuk.
To jest...
Tutaj kolejne parę sztuk.
To jest za dużo. Przecież ja to będę do, do jutra dmuchać. Do zobaczenia, do, do jutra, może skończę to jutro.
Może kolega skończy kiedyś, a może nie. Może płuca wypluje. Skończy palić.
Przecież to jest nie masakra jakaś.
No, <laughs> słuchajcie, zdarzyła się...
Nie.
Mieszam tabasco i majonez, robi się iOS.
O. Głupio wyszło.
Kaczy. To się wytnie. Wiesz co, pomógłbyś mi trochę pompować, bo to się nie... To ja tak, tak, to będę, wiesz, do jutra pompować. Postaw kamerę i... No i pomóż mi.
Postaw ją. Jezu.
Trochę jest tych baloników.
Postaw go. Postaw ją na środku. Czemu na mnie?
Maskę naj.
Dobra, to dmuchaj ja.
Mamy mniej więcej godzinę, żeby nadmuchać wszystkie balony do przyjścia Panxora.
Nie, to
Gadam tylko czasem z demonami. Kiedy widzę jej piękne, nagie ciało, to chciałbym z nią zapalić.
Balony. Weź parę sobie. Weź, tam jest paczka jedna.
Trzymaj. Będziesz wiązał?
Jezu, jaki... Co ty?
Taki balonik duży. Się chyba kolega niczego nie spodziewa.
No nic nie. Jest. Dobra, ty będziesz dmuchać, a będę to wiązać. Weź, trzymaj. Weź całą paczkę.
Już od tego dmuchania mi się w głowie kręci trochę. Trochę się w głowie kręci. Jak widzicie, kolega jeszcze pompuje baloniki. Zostało z czterdzieści, może pięćdziesiąt sztuk do napompowania. Jeszcze wam pokażę, ile tych balonów mniej więcej jest.
Pokaż.
No tak, cały tył zapchany, jeszcze został przód do napompowania.
Dobra. Mam lepszy. Wezmę tak, o.
Ile tych balonów zostało?
Dużo.
Jak widzicie, tyle baloników jeszcze zostało.
Nie no, dużo. Cztery paczki poszło.
Cztery paczki zeszły mniej więcej.
Jest ich ponad sto.
No jak sami możecie zauważyć, jest ponad sto balonów.
Bo sto to my kupowali.
sto kupiliśmy, to ponad, ponad sto balonów będzie, mniej więcej.
No, coś takiego.
Kolega się niczego nie spodziewa. No, myślę, że prank się uda na koledze. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajkujcie, ciśnijcie dzwoneczek, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami na naszym kanale. No i wszystko w sumie.
Pompujemy dalej.
Dmuchaliśmy wszystkie balony, a teraz dzwonimy do kolegi, żeby przyszedł i odebrał samochód. No jest sporo.
Sporo baloników. Praktycznie cały samochód.
Nakroj ten. No.
Praktycznie cały samochód.
Nie. No. Przyjechałem już i ten samochód ci odstawiam, nie? Jakby co. Tam coś, tam coś jest z nimi halo, weź tu przyjdź, zobacz coś, bo ja nie wiem.
Mógłbyś kolega na głośnik wziąć?
Dobra. Czekaj. To, da, to chodź, chodź wtedy.
A? No dobra, to minutkę, wiesz, żeby nie za szybko.
Dobra. No chodź.
Dobra, dobra, to już lecę.
No na razie. Na razie. Zaraz przyjdzie. Zobaczcie, co się dzieje. Nie no. No tu jeden uciekł, nie? Balon z tego. Dobra to.
Jeden balonik nam uciekł.
Trochę ma, trochę bym więcej. No dobra. Ważne, że jest. Trochę więcej by się przydał dokupić, ale to dobra.
Ale jak widzicie, daliśmy radę.
Podoba mu się na pewno.
Daliśmy radę. Samochód zapełniony prawie po sam dach.
Nie nagrywaj tam ten. Bo nie umyty trochę. <laughs>
No trochę, trochę brudny.
No ale to wiadomo.
Kolega bruda, przydałoby się umyć samochód.
Dobra, nie nagrywaj samochodu, jak jest brudny. Tylko mnie. Nie, rozumiesz to? Nie tak z bliska.
Witam panu, co się stało?
Witam, witam. Mamy dla ciebie niespodziankę. Samochodzik dla ciebie. Zapełniony balonikami. Tego się chyba nie spodziewałeś kompletnie.
Jak? Jaki zapełniałem?
Wam się, wam się nudzi, czy co?
Tak.
Mina Panxora jest bezcenna.
Nudzi wam się, nie? W życiu.
Nie.
Wam tylko samochód pożyczyć.
Możesz pojeździć teraz.
Wiesz co?
Możesz wsiąść i jechać.
Tobie kurde wam samochód pożyczać, a mi takie coś robisz?
Możesz pojeździć.
Tak?
Otwórz te drzwi.
Tak, już otwieram. Zaraz to wszystko się wysypie.
To się nie da. Teraz będziemy rozdawać y, balony dzieciom.
Ja. Co wy robicie? Co wy z tym samochodem?
Dobra.
Jak podoba się prank? Chyba się nie podoba.
Nie.
Dobra.
Nie. Dobra. Dobra.
No co wy...
Kto, kto zakończa?
No ty.
Zakończa? Zakończa?
Kurwa. Czekaj. Jak ja tam skoczę? Niby chujowy prank, ale...
Skoczysz na serio? Dobra.
Kurwa, ale...
<laughs> Wskoczył do środka.
Dobra.
Dobra. Widać, spodobało mu się bardzo, bo bawi się.
Bardzo kurwa.
Tak małe dziecko. <laughs> Dobra.
Ja pierdzielę, co wy zrobili?
Dobra.
Ej ty, a kto będzie to wyciągać?
On. I człowiek za kamerą. Dobra. Dobra. O! Chcecie balona? Czemu?
A chcecie posprzątać?
No patrz, mam. Weź, zobacz ile masz.
Dużo balonów!
Patrz. Dobra. To, to, dobra, koniec zabawy. Zakończamy ten odcinek.
No to, to ty zakończ.
Także, jak wam się podobał ten odcinek, łapka w górę, subskrypcja, komentarz.
Zostawcie dzwoneczek, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami.
No, także.
A ja im ostatnio samochód pożyczam. Za takie coś.
Także widzimy się w następnym odcinku. Strzałeczka. Cześć.